Jesteśmy w Górach Sowich, okolice kompleksu Riese, sztolni Włodarz oraz miasta podziemnego Osówka.
Jak widać, śniegu nie ma.
No, śniegu nie ma. I chciałbym tak powiedzieć, że od dwóch lat są bardzo ciężkie czasy, zwłaszcza dla młodzieży. Nie wiem, co ona będzie miała w głowach po tym czasie. Pierw dwa lata byli straszeni non-stop wszystkim, a nagle problem się rozwiązał i jak, z, jak to się mówi, z deszczu pod rynnę, o. Z jednego, z jednego gówna w drugie gówno weszliśmy tak naprawdę.
Tak jest.
I głowa chyba już tych młodych ludzi nigdy nie odpocznie, tak jest moje zdanie. Sam jako osoba już trochę starsza powiem, że mam tego serdecznie dosyć, dlatego dzisiaj stwierdziliśmy z kolegą, że nie ma żadnych tematów Dawidowych, żadnych tematów wojennych.
Nie ma.
Jedziemy w góry na biegówki się odprężyć. Piesek jest z nami. Także każdemu polecam wyskoczyć na jakąś formę aktywności, bo w domach ludzie umierają, a zwłaszcza wyłączyć telewizor.
Tak jest.
Pozdrawiam serdecznie.
T V N dwadzieścia cztery ryje beret. <laughs>